Robota za tysiąc dwieście euro u Niemca? Nic z tego, kolego. Witajcie, z tej strony Chłopski Rozum. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie na temat, ile zarobi pracownik produkcji w Niemczech u niemieckiego pracodawcy, czyli u Niemca. Zapraszam do oglądania, ale zanim zaczniemy, kilka ważnych informacji. Ale chwila, dlaczego ja nagrywam, kto ile zarabia i generalnie to tak wszystko ujawniam? Tak całkiem szczerze, jak wam odpowiem, to mi w sumie, w sumie to mi nie zależy. Sam kiedyś chciałem wyjechać, samego mnie kiedyś ciekawiło, kto ile w sumie zarabia, ale jakoś to był temat tabu. Nikt o tym nie opowiadał, nikt o tym nie wspominał. No i w sumie mam to w nosie. Mówię jak jest, przedstawiam wszystko na chłopski rozum, także kawa na ławę. Także koniec z wyzyskiwaniem pracowników przez agencję pracy. Zwykłe pijawki. Także takimi filmami jak ten łamiemy stereotypy i agencjom kręgosłupy. A ja to będę robił w dalszym ciągu. Wiele osób pewnie obejrzy ten film, bo uważam, że on jest ciekawy od pierwszej minuty do ostatniej. Także od razu zachęcam do polubienia mojego fanpage'a Chłopski Rozum na Facebooku. Link dam wam w opisie. Na moim fanpage'u poruszam tematy emigracyjne, tematy koronawirusowe w Niemczech. Oceniam wszystko trochę ostrzej niż na YouTubie. Także ocena, analiza o emigracji, o koronawirusie, bez żadnych machlojków, także wszystko na chłopski rozum. Ja filmy nagrywam dla was, dla moich widzów. Staram się nagrywać filmy, które sam chciałbym oglądać, tak? Nagranie filmu naprawdę wymaga wiele czasu i poświęcenia, dlatego daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. To naprawdę nic się nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Ja też również staram się was motywować, również takimi oto filmami, czy też innymi. Także wy też starajcie się mnie motywować, bo ten kanał jest stworzony dla was. Pracownicy produkcyjni w Niemczech zarabiają różnie. Wszystko zależy od regionu, w jakim się znajdują, od landu, czy jesteś pod firmą, jaka to jest branża, jak pracujesz. Generalnie wszystko się składa na zarobki w Niemczech. Ja wam tutaj opowiem o zarobkach z dwóch firm. Z dwóch firm, z dwóch różnych branż, bezpośrednio u niemieckiego pracodawcy. Także firma numer jeden. Jest to firma motoryzacyjna na przedmieściach Hanoweru, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od centrum Hanoweru. Pracę, jaką wykonują pracownicy, pracują w godzinach szósta czternasta, czternasta dwudziesta druga i dwudziesta druga szósta. Działów produkcyjnych było sporo, ale zarobki były jawne. Teraz zadajmy sobie pytanie, skąd ja wiem, ile ci pracownicy produkcyjni zarabiali, albo w dalszym ciągu zarabiają i dlaczego zarobki były jawne.
A to bardzo z prostego powodu. Ja sam tam pracowałem i byłem pracownikiem operator wózka widłowego w Niemczech. Jeżeli tego odcinka nie widziałeś, również dam go Wam w opisie. No i dlaczego te zarobki były jawne? Ponieważ wszyscy pracownicy zarabiali tak samo. Czy pracownicy produkcyjni, czy pracownicy magazynowi. Wszystkie zarobki były jawne. Jakoś nikt nie robił z tego tajemnicy, ani żadnego innego kłamstwa. Po prostu każdy zarabiał jednakowo. Czyli pracownicy produkcyjni zarabiali dwa tysiące trzysta euro brutto. Do tego dochodziły dodatki za popołudniówki, czyli czternasta dwudziesta druga, czyli od dwudziestej do dwudziestej drugiej mieli dodatek nocny, dodatki za nocki, czyli dwudziesta druga, szósta rano. Dochodziły również do tego dodatki za sobotę, dodatki za niedzielę, soboty, niedzieli, y, sobotę i niedzielę też również pracowali. Do tego dodatki produkcyjne. Jeżeli się zsumowało dwa tysiące trzysta euro brutto plus różnego rodzaju dodatki, tak jak Wam wspomniałem, dodatki, y, za, za popołudniówki, nocki i tak dalej, i tak dalej, to pensja miesięczna netto wynosiła dwa tysiące euro netto na rękę przy pierwszej, czwartej klasie podatkowej, dwa tysiące trzysta euro netto przy trzeciej klasie podatkowej. Chciałbym również dodać, że ta sama firma znajdująca się już w mieście, pracownicy na start już otrzymują trzy tysiące trzysta euro brutto, jako że to jest praca w mieście po prostu, nie? trzy tysiące trzysta euro brutto. Jeżeli się jeszcze sum-, sumuje te dodatki, które tutaj, y, są w tym przykładzie, to tam powiem Wam, że tam już ładnie, y, zarabiali na, na produkcji, czy tam na magazynach, bo to wiadomo, ta sama firma, więc wszystko działało tak samo jak tutaj, tak? Także to w ramach takiego dodatku. Druga firma, o jakiej Wam powiem, jest to firma medyczna, znajdująca się około pięćdziesiąt kilometrów na przedmieściach od Hanoweru. E, produkcja polegała na produkowaniu różnego rodzaju rzeczy medycznych, tak? I tam zarobki oscylują w wysokości dwa tysiące trzysta euro brutto również, ale to jest dwa tysiące trzysta euro gołe, czyli bez żadnych dodatków. Czyli mamy po przeliczeniu netto tysiąc sześćset euro netto, e, przy pierwszej i czwartej klasie podatkowej i tysiąc osiemset euro, oczywiście tutaj wie, wiecie, e, około mówię, tak? tysiąc osiemset euro przy trzeciej klasie podatkowej. A skąd wiem, ile zarabiają w branży medycznej? Ale również z bardzo prostego powodu. Mam znajomych, którzy wykonują prace produkcyjne w tejże oto firmie i również nikt nie robi z tego powodu problemu, że jakieś zarobki są ukryte, schowane i tak dalej. Także tak prezentuje się zarobek w branży medycznej. Tylko, za, tylko pamiętajcie o tym, że te zarobki, które, które mówię, to wszystko zależy, gdzie, jak, w jaki sposób. To wszystko się będzie zawsze różniło, prawda?
Także te zarobki, które Wam przedstawiłem, tak się prezentują. I teraz Wy sobie możecie ocenić, czy te zarobki według Was są wysokie, czy są niskie, czy bylibyście w stanie pracować za takie pieniądze, czy jednak trochę za mało. Nie mnie to oceniać, Wy to możecie ocenić. Także zachęcam Was do komentowania tego, co nagrałem. Może coś ciekawego się od Was również dowiem. Oczywiście do lajkowania, do subskrybowania również, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. No i myślę, że to tyle, tak? Także zapraszam również na moje inne filmy. To był z Wami jak zawsze bardzo szczery Chłopski Rozum.